Kiedy mój chłopak i jego rodzina zabrali vana mojego dziadka na wakacje beze mnie, a van krył niespodziankę, pomyślałam sobie, że niektórzy ludzie po prostu proszą się o lekcję. Siedziałam w pustym garażu, wpatrując się w prostokątną plamę oleju na betonie, która jeszcze niedawno była miejscem wypoczynku mojego dziadkowego Volkswagena T trzy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Ten charakterystyczny zarys przypominał mi teraz o czymś więcej niż tylko nieobecność pojazdu. Przypominał mi o zdradzie. Mam sześćdziesiąt dwa lata i myślałam, że już wszystko w życiu widziałam. Po trzydziestu latach małżeństwa z Henrykiem, po jego śmierci pięć lat temu, po samotnych nocach i próbach znalezienia swojego miejsca w świecie, poznałam Marka. pięćdziesiąt lat, przystojny, pełen energii. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Mówił, że wiek to tylko liczba, że czuje się przy mnie młody. Jak głupio mi teraz brzmi to wszystko w głowie. Drżenie w dłoniach nie chciało ustać. Przyłożyłam je do twarzy i poczułam ciepło. Czy to była wściekłość, czy wstyd? Trudno powiedzieć. W żołądku miałam taką pustką, jakby ktoś wydrążył mnie łyżką jak dynię na Halloween. Tylko że to nie był żart. To było coś znacznie gorszego. Wszystko zaczęło się trzy tygodnie temu. Marek przyszedł do mnie z tym swoim czarującym uśmiechem, tym samym, który sprawił, że przed rokiem zapomniałam o wszystkich ostrzeżeniach moich przyjaciółek. Powiedział, że jego siostra Agata organizuje rodzinny wyjazd nad morze, dwutygodniowe wakacje dla całej rodziny. Jego rodzice, siostra z mężem, dzieci, wszyscy mieli jechać. Problem w tym, że ich kombi się zepsuł, a przecież tak duża grupa potrzebuje przestronnego pojazdu. Krysiu, powiedział wtedy, sadowiąc się przy moim kuchennym stole, jak gdyby nigdy nic. Pomyślałem o vanie twojego dziadka. Wiem, jak bardzo go chronisz, ale może tym razem van dziadka. Moja najcenniejsza pamiątka po nim. Volkswagen T trzy, który dziadek kupił jako jeden z pierwszych w Polsce, gdy tylko stały się dostępne. Traktował go jak swoje dziecko. Polerował każdego weekendu, smarował, regulował, wymieniał każdą najmniejszą część, gdy tylko było to potrzebne. Gdy dziadek umierał osiem lat temu, przekazał mi klucze drżącą ręką. Krysiu, wyszeptał wtedy, ten van to nie jest tylko samochód. To są nasze wspólne wyprawy, nasze rozmowy podczas jazdy, nasze przygody. Obiecaj mi, że będziesz o niego dbać. I dbałam. Przez osiem lat jeździłam nim ostrożnie, serwisowałem go u najlepszego mechanika w mieście, trzymałam w garażu pod plandeką. To był mój skarb, moja więź z dziadkiem, moja pamiątka po człowieku, który wychował mnie po śmierci rodziców. Ale gdy Marek patrzył na mnie tymi swoimi brązowymi oczami, gdy tłumaczył, że to tylko dwa tygodnie, że jego rodzina będzie jeździć ostrożnie, że przecież van potrzebuje ruchu, Ustąpiłam. Bóg mi świadkiem, ustąpiłam jak jakaś nastolatka zakochana po uszy. Powiedziałam mu tylko jedno. Dobrze, ale jadę z wami. Wtedy jego twarz zmieniła się nieznacznie. Ten uśmiech stał się jakby bardziej napięty, sztuczny. Krysiu, kochanie, to jest właśnie problem. Agata zarezerwowała już domek, policzyła dokładnie, ile osób się zmieści. Jest ich już osiem, a domek jest na osiem osób. Wiesz, jak to jest z rezerwacjami na lato? Poczułam, jak w żołądku zaczyna się formować małe, zimne jądro podejrzliwości. Ale Marek podszedł do mnie, objął mnie, pocałował w czubek głowy. Posłuchaj, zrobimy tak. Oni jadą, a my za dwa tygodnie urządzimy sobie nasz własny romantyczny wyjazd. Co ty na to? Co ja na to? Miękkie serce, oto co ja na to miałam. Oddałam mu klucze. Wyjechali w poniedziałek rano. Marek przyszedł w niedzielę wieczorem po vana. Przejechał go z mojego garażu na swój podjazd, żeby rano nie budzić sąsiadów. Taka była jego wymówka. Pocałował mnie na pożegnanie i powiedział, że będzie dzwonić codziennie. Pierwszy dzwonek przyszedł we wtorek. Krótki, zdawkowy. Wszystko okej, van jeździ świetnie, rodzina zadowolona. Środa to samo. Czwartek, cisza. Piątek też. W sobotę posłałam mu es em es a. Odpisał dopiero w niedzielę. Krysiu, nad morzem zasięg słaby, nie denerwuj się. Wszystko w porządku. Nie denerwuj się. Łatwo powiedzieć. Pierwsza prawdziwa podejrzliwość przyszła w drugi poniedziałek, dokładnie tydzień po ich wyjeździe. Poszłam do sklepu Żabka na rogu i tam przy kasie zobaczyłam najnowszy numer Faktu. Na pierwszej stronie było zdjęcie plaży w Mielnie, a pod spodem tytuł Tragedia na plaży. Rodzina z dziećmi ewakuowana po odkryciu niewypału z czasów wojny. Mielno? Dokładnie tam mieli jechać. W domu natychmiast włączyłam komputer, ten, którego nauczył mnie używać mój wnuk przed dwoma laty. Szukałam informacji o tej plaży, o tym wypadku i wtedy trafiłam na artykuł z dokładną datą i godziną ewakuacji. Czwartek, czternasta trzydzieści. Dokładnie w tym momencie, gdy Marek miał mi powiedzieć przez telefon, że wszystko w porządku, ale nie zadzwonił w czwartek, ani w piątek. Drżące palce wstukały kolejne słowa w wyszukiwarkę. Plaże Mielno zamknięte lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wyników było kilka. Okazało się, że od wtorku do soboty plaża główna w Mielnie była całkowicie zamknięta z powodu tego niewypału i dodatkowo z powodu zakwitu sinic w wodzie. Urząd Miejski kategorycznie odradzał przebywanie w tej części wybrzeża, czyli przez większość ich wyjazdu nie mogli nawet korzystać z plaży. Poczułam, jak serce zaczyna mi walić tak głośno, że słyszę je w uszach. Marzną mi dłonie, ale twarz płonie. Coś tutaj nie grało. Zupełnie nie grało. Następnego dnia poszłam do swojej sąsiadki, pani Hanki.
Ona ma to szczęście, że jej syn pracuje w policji, a konkretnie w wydziale drogówki. Opowiedziałam jej całą historię, nie ukrywając swojej rosnącej paniki. Hanka słuchała z coraz większym zaniepokojeniem. Krysiu, powiedziała w końcu, mój Tomek może sprawdzić trasy przejazdu, jeśli masz numer rejestracyjny. Oczywiście, że miałam. Wiedziałam na pamięć każdą cyfrę i literę tablicy rejestracyjnej vana dziadka. Tomek sprawdził to już następnego dnia. Wyniki były druzgocące. Van nigdy nie dotarł do Mielna. Kamery na autostradzie A sześć zarejestrowały go w drodze na zachód, ale tylko do Szczecina. Potem ślad się urywa. Według systemu automatycznego poboru opłat, van przez ostatnie dziesięć dni kręcił się wyłącznie po Szczecinie i okolicach. Poczułam, jak cały świat się pode mną zawalił. Marek mnie okłamał. Okłamał mnie w żywe oczy, wziął mojego dziadkowego vana i prawdopodobnie bawi się nim po Szczecinie z kimś innym. Może z całą rodziną, a może... może wcale nie z rodziną. Te myśli wirowały mi w głowie jak kołowrotek. Przez kolejne dwa dni nie mogłam spać, jadać, nic. Siedziałam w kuchni, patrzyłam przez okno na pusty garaż i próbowałam zrozumieć, jak mogłam być tak naiwna. Jak mogłam uwierzyć, że młody, przystojny mężczyzna naprawdę mnie pokochał, naprawdę chce ze mną być, naprawdę szanuje moje uczucia? W środę zadzwonił. Głos miał radosny, beztroski. Krysiu! Jak tam, kochanie? My się świetnie bawimy. Van jeździ jak marzenie, dzieci są zachwycone. Jeszcze tylko kilka dni i wracamy. Kłamał. Kłamał tak naturalnie, jakby to była dla niego najprostsza rzecz na świecie. Marek, powiedziałam spokojnie, choć w środku wszystko we mnie krzyczało. Podobno w Mielnie były problemy z plażą? Słyszałam w wiadomościach. Sekundowa cisza. Tylko sekundowa, ale wystarczająca. A tak, rzeczywiście. Ale my i tak więcej zwiedzamy niż się opalamy. Van jest idealny na takie wyprawy po okolicy. Jeszcze jeden kłamstw. I jeszcze jeden dowód na to, że wszystko, co mi mówił przez ostatni rok, to była jedna wielka farsa. Po tym telefonie coś we mnie się przełamało. Ta bezradna rozpacz zamieniła się w coś ostrzejszego, zimniejszego. Gniew. Nie, to było coś więcej niż gniew. To była żądza sprawiedliwości. Nikt nie ma prawa tak ze mną postępować. Nikt nie ma prawa kraść mojego dziadkowego vana i kłamać mi w żywe oczy. A już na pewno nie ma prawa traktować mnie jak starej, głupiej baby, która nie zauważy, że jest wykorzystywana. Przez kolejną dobę siedziałam w kuchni i planowałam. Po raz pierwszy od tygodni moja głowa była czysta, skoncentrowana. Wściekłość zamieniła się w zimną determinację. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było sprawdzenie wszystkich możliwych informacji o Marku. Okazało się, że nie wiem o nim prawie nic. Nie wiedziałam nawet, gdzie dokładnie mieszka. Zawsze przychodził do mnie, twierdząc, że jego kawalerka jest w remoncie. Nie wiedziałam, gdzie pracuje. Mówił tylko ogólnikowo o biznesie.
Nie znałam jego znajomych, nie poznałam jego rodziny. Ale wiedziałam jedno. Gdy przyszedł po vana, zostawił u mnie swoje zapasowe klucze do samochodu. Powiedział, że tak będzie bezpieczniej, gdyby coś się stało w drodze. Klucze leżały w szufladzie w moim przedpokoju. Następne, co zrobiłam, to poszłam do wnuka. Jakub ma dwadzieścia pięć lat, studiuje informatykę i od dziecka fascynuje się wszelkimi gadżetami. Opowiedziałam mu całą historię, nie ukrywając szczegółów. Jego reakcja była natychmiastowa i kategoryczna. Babciu, ten facet to oszust. I nie pierwszy i nie ostatni, który próbuje wykorzystać starsze kobiety. Słowa starsze kobiety zabiały trochę, ale Jakub miał rację. Babciu, powiedział dalej, van dziadka to zabytek. W dobrym stanie może być wart nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy złotych. A może on właśnie o to chodzi? Nie pomyślałam o tym. Van dziadka rzeczywiście z każdym rokiem stawał się coraz bardziej wartościowy. Volkswagen T trzy w takim stanie jak nasz to prawdziwa perełka dla kolekcjonerów. Jakub, powiedziałam, potrzebuję twojej pomocy. To, co Jakub zaproponował, było tak diaboliczne w swojej prostocie, że od razu wiedziałam, że to plan idealny. Van dziadka miał jedną cechę, o której Marek nie wiedział. Dziadek, będąc mechanikiem samochodowym przez całe życie, był też pasjonatem nowoczesnej technologii. Przed śmiercią, na własny koszt, zainstalował w vanie system G P S z możliwością śledzenia online, kilka ukrytych kamer wewnętrznych i zewnętrznych oraz alarm z powiadamianiem na telefon. Wszystko to robiło się dla zabezpieczenia przed kradzieżą. Van był jego życiową pasją. Ja o tym systemie prawie zapomniałam, bo rzadko korzystałam z vana na dalekie trasy. Ale teraz, gdy Jakub włączył aplikację na moim telefonie i pokazał mi, jak to działa, poczułam, jak w żołądku rodzi się coś, co można byłoby nazwać mroczną satysfakcją. Przez ostatnie dziesięć dni miałam kompletny podgląd na to, co robi Marek z moim vanem. I to, co zobaczyłam, przeszło moje najgorsze oczekiwania. Van rzeczywiście nie opuścił okolic Szczecina, ale nie dlatego, żeby Marek bawił się z rodziną. Przez większość czasu van stał zaparkowany pod apartamentowcem na osiedlu Gumieńce. Z kamer widziałam, jak Marek wchodzi i wychodzi z budynku, czasem sam, czasem z kobietą, blondynką znacznie młodszą ode mnie. Może miała ze dwadzieścia pięć lat, szczupła, ładna w tym nowoczesnym, wypolerowanym stylu. Ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że w drugim tygodniu zaczęli wykorzystywać vana jako hotel na kółkach. Kamera wewnętrzna rejestrowała dokładnie to, co robili w środku podczas swoich wypraw na pustkowia pod Szczecinem. Nie będę opisywać szczegółów, bo wciąż mam w oczach obrazy, które chciałabym wymazać z pamięci. Wystarczy powiedzieć, że mój dziadkowy van, pojazd, który był świątynią wspomnień o najwspanialszym człowieku w moim życiu, został zbezczeszczony w najgorszy możliwy sposób. Patrząc na te nagrania, czułam, jak we mnie narasta coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. To nie była zwykła wściekłość czy żal. To było coś pierwotnego, żądza zemsty tak głęboka, że aż fizycznie bolała. Przez kolejne trzy dni analizowałam każdy szczegół ich rutyny.
Marek i ta dziewczyna, później dowiedziałam się, że ma na imię Weronika, mieli swój stały schemat. Rano wychodzili z apartamentowca, jechali vanem po Szczecinie, często zatrzymując się w kawiarniach czy sklepach, a po południu wyjeżdżali na pustkowia. Zawsze w to samo miejsce. Opuszczony parking przy dawnej bazie wojskowej, kilka kilometrów za miastem. I wtedy wpadłam na pomysł. W czwartek wieczorem zadzwoniłam do Marka. Odebrał już po drugim sygnale, głos miał radosny i beztroski jak zawsze. Krysiu! Jak tam, kochanie? Marek, powiedziałam spokojnie. Muszę z tobą o czymś poważnie porozmawiać, gdy wrócisz. O czym, kochanie? Czy coś się stało? Nie przez telefon. To zbyt ważne. Kiedy dokładnie wracasz? W niedzielę wieczorem. A co się dzieje? Niepokoję się. Nie ma się czym niepokoić, odpowiedziałam. W moim głosie nie było nic, co mogłoby go zaalarmować. Po prostu muszę ci coś powiedzieć. Coś bardzo ważnego. To może zmienić wszystko między nami. Słyszałam, jak przez chwilę milczy. Pewnie próbował ocenić, czy to dobra, czy zła wiadomość. Dobrze, Krysiu. W niedzielę wieczorem będę u ciebie. Niczym się nie martw, dobra? Nie martwię się, powiedziałam. I to była prawda. Po raz pierwszy od tygodni wcale się nie martwiłam. Po telefonie włączyłam komputer i zaczęłam tworzyć folder. Zrzuty ekranu z G P S-a pokazujące dokładne trasy vana, nagrania z kamer, zdjęcia Marka z tą dziewczyną, wszystkie dowody jego kłamstw, jego zdrady, jego wykorzystywania mnie i mojego dziadkowego vana. Ale to nie był koniec mojego planu. To było dopiero początek. W piątek poszłam do prawnika. Adwokat Kowalski, polecony mi przez panią Hankę, wysłuchał całej historii z coraz większym zainteresowaniem. Pani Krystyno, powiedział w końcu, to, co pani opisuje, to oszustwo, kradzież i prawdopodobnie jeszcze kilka innych przestępstw. Ma pani solidne podstawy do zawiadomienia policji. A gdybym chciała rozwiązać to inaczej? Spojrzał na mnie uważnie. Prywatnie to chce pani powiedzieć? Skinęłam głową. Cóż, prywatne dochodzenie roszczeń jest legalne, o ile nie łamie się przy tym prawa. Może pani zażądać rekompensaty za wykorzystanie pojazdu, zwrotu kosztów paliwa, potencjalnej utraty wartości przez nadmierne użytkowanie. Notowałam każde słowo. A gdybym dowiedziała się, że mój pojazd został użyty do niedozwolonych czynności, to już byłaby podstawa do znacznie większej rekompensaty. Za zniszczenie mienia, naruszenie jego przeznaczenia, szkody moralne. Wyszłam od prawnika z głową pełną pomysłów i sercem pełnym zimnej determinacji. Sobota i niedziela minęły mi na dopracowywaniu szczegółów. Jakub pomógł mi przygotować prezentację na komputerze. Wszystkie dowody ułożone w chronologicznym porządku, każde kłamstwo udokumentowane, każda zdrada uwieczniona na nagraniu. Dodatkowo pomógł mi założyć konto w mediach społecznościowych i znaleźć profile Marka i tej Weroniki. Okazało się, że Marek ma żonę. To odkrycie było jak uderzenie młotem w żołądek. Żonę i dwójkę małych dzieci.
Jego profil na Facebooku był pełen zdjęć szczęśliwej rodziny. Weronika? To była jego szwagierka, żona jego brata. Całe to wakacyjne kłamstwo nabrało zupełnie nowego wymiaru. Marek nie tylko mnie okradał i okłamywał. On zdradzał żonę z szwagierką, wykorzystując do tego mojego vana. W niedzielę wieczorem przygotowałam się jak na najważniejszą bitwę swojego życia. Ubrałam się w swoją najlepszą czarną sukienkę, zrobiłam makijaż, ułożyłam włosy. Chciałam wyglądać dobrze, gdy będę go niszczyć. Przyszedł punktualnie o dwudziestej, jak zawsze przystojny, jak zawsze czarujący. Miał w ręku bukiet róż i tę samą czarującą próbę uśmiechu, która rok temu sprawiła, że straciłam dla niego głowę. Krysiu! Pocałował mnie w policzek. Wyglądasz przepięknie. Stęskniłem się za tobą. Ja też za tobą, powiedziałam spokojnie. Chodź, usiądź. Musimy porozmawiać. Usiadł na kanapie w salonie, a ja włączyłam laptopa. Marek, zaczęłam patrząc mu prosto w oczy. Chcę ci pokazać kilka zdjęć z twoich wakacji. Nie miał czasu zareagować. Pierwszy slajd prezentacji pokazał mapę z trasą vana, nie do Mielna, ale po Szczecinie i okolicach. Zobaczyłam, jak jego twarz zmienia się w czasie rzeczywistym. Najpierw zdziwienie, potem zrozumienie, na końcu strach. Krysiu, ja mogę to wytłumaczyć. Możesz, powiedziałam spokojnie i przeszłam do kolejnego slajdu. Zdjęcie jego samochodu przed apartamentowcem. Ale najpierw zobaczmy resztę. Następny slajd. Marek wychodzący z budynku z Weroniką. Kolejny. Marek i Weronika w kawiarni w centrum Szczecina. Kolejny. Van zaparkowany na pustkowiu, a w tle widać ich sylwetki w środku pojazdu. Krysiu, błagam, ale ja byłam dopiero w połowie prezentacji. To jest Weronika, powiedziałam, pokazując jej profil na Facebooku. Żona twojego brata. A to! Następny slajd. To profil twojej żony Moniki i waszych dzieci, Michasia i Julii. Marek podbladł tak, że przez chwilę myślałam, że zemdleje. Wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim? Ciągnęłam, zamykając laptopa. To nie to, że mnie oszukałeś. To nie to, że ukradłeś mojego vana. To nawet nie to, że zdradzasz żonę. Najgorsze jest to, że robiłeś to wszystko w pojeździe mojego dziadka. W miejscu, które było dla mnie najświętsze na świecie. Próbował coś powiedzieć, ale podniosłam rękę. Jeszcze nie skończyłam. Van ma zainstalowany system monitoringu. Przez ostatnie dwa tygodnie nagrywał każdy twój ruch, każde twoje słowo, każdą czynność. Mam to wszystko zapisane. Każdy szczegół. Teraz już wiedziałam, że rozumie wagę sytuacji. Był blady jak ściana, ręce mu drżały. Ale, powiedziałam słodkim tonem, jestem starą kobietą. Nie lubię niepotrzebnych konfliktów, więc proponuję ci układ. Wstałam z fotela i podeszłam do okna. Widziałam odbicie jego twarzy w szybie, był przerażony. Po pierwsze, van wraca na miejsce dzisiaj. Zaraz. Teraz. Krysiu, oczywiście natychmiast. Po drugie, rekompensata za wykorzystanie pojazdu, paliwo, potencjalne szkody i Nazwijmy to zniszczenie wartości sentymentalnej. Pięćdziesiąt tysięcy złotych. Krzyknął, jakby go ktoś uderzył. Krysiu, ja nie mam takich pieniędzy! To twój problem. Masz tydzień. Ale skąd ja... Po trzecie, kontynuowałam, nie dając mu dokończyć, znikasz z mojego życia. Na zawsze. Zmieniasz numer telefonu, nie kontaktujesz się ze mną, nie próbujesz mnie szantażować ani zastraszać. Stajesz się dla mnie nikim. Milczał, ciężko oddychając. A w zamian, dokończyłam, odwracając się od okna, zachowuję wszystkie nagrania dla siebie. Nie wysyłam ich twojej żonie, twoim dzieciom, twojemu bratu, ani nie publikuję w internecie. Siedział na kanapie jak sparaliżowany. Przez długą chwilę w pokoju panowała cisza, przerywana tylko jego ciężkim oddechem i tykaniem zegara na ścianie. A jeśli... Zaczął w końcu cichym głosem. Jeśli nie zgodzisz się na te warunki? Dokończyłam za niego. Jutro rano wszystkie nagrania trafią do twojej żony, do twojego brata, na twoją firmową skrzynkę mailową i na każdy portal społecznościowy, na którym masz konto. A po południu złożę zawiadomienie na policję o kradzieży pojazdu o wartości ponad pięćdziesięciu tysięcy złotych. Patrzył na mnie jak na obcą osobę. I miał rację. Ta Krysia, która dała się oszukać, już nie istniała. Krysiu, wyszeptał. Nie sądziłem, nie wiedziałem, że jesteś do tego zdolna. Ja też nie wiedziałam, odpowiedziałam szczerze. Ale okazało się, że każdy ma swoje granice, a ty je przekroczyłeś. Wstał z kanapy chwiejnie jak starzec. Dobrze, powiedział. Zgadzam się na twoje warunki. Świetnie. Klucze do vana. Wyjął je z kieszeni drżącymi rękami i położył na stoliku. Pieniądze do tygodnia, przypomniałam. Przelew na moje konto. Masz wszystkie dane. Skinął głową. I Marek, dodałam, gdy już zmierzał do drzwi. Gdybyś pomyślał o jakiejś zemście, o szantażu czy próbach zastraszenia, pamiętaj, że mam kopie wszystkich nagrań w trzech różnych miejscach oraz pełnomocnictwo prawne do ich wykorzystania w każdym możliwym celu. Wyszedł bez słowa. Słyszałam, jak idzie chodnikiem, jak otwiera bramkę, jak odjeżdża swoim samochodem. I wtedy, po raz pierwszy od dwóch tygodni, poczułam się w pełni sobą. Następne dni były dziwnie spokojne. Van wrócił na swoje miejsce w garażu. Marek rzeczywiście dotrzymał słowa i sprowadził go jeszcze tej samej nocy. Gdy rano poszłam sprawdzić pojazd, znalazłam go wysprzątanego do błysku, z pełnym bakiem i małą kartką na desce rozdzielczej. Przepraszam. Jakub pomógł mi gruntownie wyczyścić i zdezynfekować wnętrze vana. Wymieniłam też tapicerkę, nie mogłam patrzeć na te siedzenia, wiedząc, co się na nich działo. Nowa tapicerka w klasycznym niebieskim kolorze sprawiła, że van wyglądał jak nowy.
Pieniądze wpłynęły na moje konto w piątek. Dokładnie pięćdziesiąt tysięcy złotych z tytułem przelewu za usługi transportowe. To było zabawne w swojej ironii. Z tych pieniędzy zrobiłam dwie rzeczy. Po pierwsze, przekazałam dziesięć tysięcy na fundację pomagającą starszym osobom, które padły ofiarami oszustów matrymonialnych. Okazało się, że takich przypadków jak mój są setki rocznie. Po drugie, za pozostałe czterdzieści tysięcy zorganizowałam coś, o czym marzyłam od lat, ale na co nigdy nie było mnie stać. Trzytygodniową wyprawę po Europie, vanem dziadka. Przez trzy tygodnie, w towarzystwie dwóch koleżanek z czasów liceum, jechałyśmy szlakami, o których dziadek opowiadał mi w dzieciństwie. Niemiecki, Austria, Szwajcaria, Francja. Van dziadka radził sobie świetnie, a ja po raz pierwszy od lat poczułam się naprawdę wolna. Każdego wieczoru, zatrzymując się na kempingu gdzieś w Alpach czy nad Renem, myślałam o Marku. Zastanawiałam się, czy opowiedział swojej żonie prawdę, czy wymyślił jakąś historię. Czy brakuje mu tych pięćdziesięciu tysięcy, czy może to była dla niego drobna kwota? Czy żałuje tego, co zrobił, czy tylko tego, że się przyłapał? Prawda była taka, że przestało mnie to obchodzić. Wróciłam do Polski opalona, wypoczęta i jakoś odrodzona. Van dziadka znów był moim świętym miejscem, miejscem wspomnień o wspólnych podróżach, a nie areną czyichś brudnych interesów. Mijają już trzy miesiące od tamtych wydarzeń. Czasem siedząc w kuchni wieczorem, myślę o całej tej historii jak o jakimś surrealistycznym śnie. Czy naprawdę byłam aż tak naiwna? Czy naprawdę dałam się tak wykorzystać? Czy naprawdę w wieku sześćdziesięciu dwóch lat przekształciłam się w zimną, bezwzględną kobietę, która może zniszczyć człowieka kilkoma kliknięciami myszy? Odpowiedź brzmi tak, tak i tak. I żałuję tylko jednego, że nie zrobiłam tego wcześniej. W zeszłym tygodniu spotkałam panią Hankę na zakupach. Opowiedziała mi, że słyszała o Marku od swojego syna policjanta. Podobno, powiedziała, spoglądając na mnie znacząco, rozwodzi się. Żona dowiedziała się o romansie i wyrzuciła go z domu. Teraz wynajmuje jakąś kawalerkę i żali się znajomym, że ma problemy finansowe. Skinęłam głową współczująco, ale w środku poczułam tę znajomą, słodko-gorzką satysfakcję. A wie pani, co najciekawsze? Dodała Hanka. Podobno ta druga kobieta, ta, z którą się spotykał, też zerwała z nim po tym, jak dowiedziała się o jego żonie. Teraz siedzi sam jak palec i narzeka, że kobiety go nie rozumieją. Kobiety go nie rozumieją. To było zabawne. Dzisiaj, siedząc w garażu i polerując van dziadka, myślałam o tej całej historii jeszcze raz. O tym, jak łatwo można manipulować czyimiś uczuciami. O tym, jak wiele kobiet w moim wieku pada ofiarą takich oszustów. O tym, że czasami trzeba być twardym, żeby się obronić. Ale myślałam też o czymś innym. O tym, że zemsta, choć słodka, nie przywraca tego, co zostało zniszczone. Nie przywraca zaufania, nie goi zranionych uczuć, nie odwraca czasu. Mój dziadkowy van jest teraz znów czysty, świeży, pełen dobrych wspomnień.
Ale coś się zmieniło. Ja się zmieniłam. Ta naiwna, ufna Krysia, która wierzyła w drugie szanse i prawdziwe uczucia, odeszła na zawsze. W jej miejsce pojawiła się kobieta twardsza, mądrzejsza, ale też samotniejsza. Czy to była sprawiedliwa wymiana? Nie wiem. Pewnie nigdy się nie dowiem. Ale wiem jedno, nikt więcej nie wykorzysta mojej dobroci. Nikt więcej nie skrzywdzi mnie bezkarnie. I nikt przenigdy nie tknie mojego dziadkowego vana bez mojej wiedzy i zgody. To może nie jest szczęśliwe zakończenie, jakie znamy z filmów, ale to jest moje zakończenie. I po raz pierwszy od bardzo dawna mogę powiedzieć, że jestem z niego dumna. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.